Technik chłodnictwa i klimatyzacji. Jeżeli będziesz pracować jako technik chłodnictwa i klimatyzacji, będziesz wykonywać następujące czynności zawodowe: montowanie i uruchamianie urządzeń i instalacji chłodniczych, klimatyzacyjnych oraz pomp ciepła. Ocenianie stanu technicznego urządzeń i instalacji chłodniczych, klimatyzacyjnych oraz pomp ciepła. Obsługa i konserwacja urządzeń i instalacji chłodniczych, klimatyzacyjnych oraz pomp ciepła. Naprawa oraz modernizacja urządzeń i instalacji chłodniczych, klimatyzacyjnych oraz pomp ciepła. Organizowanie prac związanych z montażem i eksploatacją urządzeń i instalacji chłodniczych, klimatyzacyjnych oraz pomp ciepła. Demontaż urządzeń i instalacji chłodniczych, klimatyzacyjnych oraz pomp ciepła, odzysku i uzdatniania czynników roboczych.
Pracownik na stanowisku technik chłodnictwa i klimatyzacji powinien mieć predyspozycję do pracy i fizycznej, i technicznej. Przede wszystkim mężczyźni, ponieważ jest to praca związana z noszeniem i montowaniem ciężkich urządzeń i w budynkach, i na zewnątrz budynków. Osoba zaradna, rzetelna, sumienna, ponieważ wszystkie te czynności musimy robić rzetelnie i z należytą dokładnością. W zawodzie technik chłodnictwa i klimatyzacji osoba powinna stale dokształcać się, ponieważ na takich szkoleniach czy kursach osoba zdobywa nowe doświadczenia, nową wiedzę i kwalifikacje potrzebne w tym zawodzie, ponieważ co roku są nowe katalogi danych firm i co roku mogą być to nowe rozwiązania i do serwisu, i do montażu. Nowinki technologiczne w branży chłodnictwo i klimatyzacja to przede wszystkim filtry dla osób, które mają problemy z alergią. To również sterowanie urządzeniami klimatyzacyjnymi za pomocą aplikacji w smartfonie, czy też różne nowe rozwiązania designerskie.
Aktualnie zatrudniam dwóch pracowników, którzy zajmują się chłodnictwem i klimatyzacją. Jednak w tym momencie potrzebujemy jeszcze ludzi do tej pracy, ponieważ jest już bardzo dużo zamówień na montaże, serwisy, więc pomocna tutaj ręka by się na pewno przydała. Uważam, że w tych cieplejszych krajach oczywiście jak najbardziej też praca pod kątem klimatyzacji jest na pewno popularna i poszukiwani są tacy pracownicy za granicą.
Zawód technika chłodnictwa i klimatyzacji wybrałem ze względu na możliwość pracy w tym zawodzie i w momencie, kiedy szukałem pracy, w tym zawodzie akurat było największe zapotrzebowanie. Z drugiej strony lubiałem robić tego typu rzeczy, instalacje, zawsze mnie to ciągnęło, możliwość podnoszenia swojej kwalifikacji, szkoleń, zdobywania nowych doświadczeń. W tym zawodzie pracuję już od ponad 10 lat. Zaczynałem od przedstawiciela handlowego, później zaczęły się montaże, serwisy, podnoszenie kwalifikacji, własna działalność gospodarcza. No, praca zaczyna się od doboru odpowiednich urządzeń pod kątem klienta, od jego zapotrzebowania, dostarczenie urządzeń, zamontowanie, uruchomienie i sprawdzanie poprawności działania urządzeń zgodnie z przeglądami serwisowymi. W razie wykrycia usterek bądź nieprawidłowości działania instalacji jesteśmy w stanie ją naprawić. W tym zawodzie też wykonuje się konserwację i przeglądy urządzeń. Organizuje prace związane z montażem oraz eksploatacją urządzeń chłodniczych, klimatyzacyjnych i pomp ciepła. Do obowiązków technika chłodnictwa i klimatyzacji należy demontaż, modernizacja urządzeń chłodniczych, klimatyzacyjnych i pomp ciepła. Aby móc pracować w zawodzie technik chłodnictwa i klimatyzacji, należy ukończyć odpowiednią szkołę związaną z tym profilem lub skończyć odpowiednie kursy kwalifikacyjne. Swoją pracę lubię ze względu na to, że wykonuje się to, co się lubi robić, pracuje się z ludźmi, poznaje się nowe techniki.
W zawodzie technika chłodnictwa i klimatyzacji można pogłębiać swoją wiedzę, uczestnicząc w kursach, szkoleniach, czytając czasopisma branżowe.
Wybrałem zawód technika chłodnictwa i klimatyzacji, gdyż mój ojciec posiada taką firmę i chciałem mieć uprawnienia, żeby pracować u niego. W szkole na zajęciach teoretycznych poznaję wiedzę w temacie chłodnictwa i klimatyzacji, a dodatkowo mogę odbywać praktyki w zakładach zajmujących się chłodnictwem. No, dodatkowo także poza zajęciami mogę pracować. Ten zawód poleciłbym osobom, które potrafią pracować manualnie, a zarazem są otwarci na zdobywanie nowej wiedzy z nastawieniem na elektronikę i tego typu sprawy. Po ukończeniu szkoły chciałbym pracować w firmie zajmującej się chłodnictwem i klimatyzacją, a może w przyszłości nawet przejąłbym biznes mojego ojca.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie technik chłodnictwa i klimatyzacji, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Technikum 4 lata. Egzaminy potwierdzające kwalifikacje w zawodzie w trakcie trwania nauki E30, E31. Studia wyższe. Po maturze. Praca w zawodzie technik chłodnictwa i klimatyzacji. Ścieżka druga. Kwalifikacyjne kursy zawodowe E30, E31 lub doświadczenie zawodowe w zawodzie minimum 2 lata lub ukończenie 2 lat nauki w szkole ponadgimnazjalnej kierunkowej plus liceum ogólnokształcące dla dorosłych. Potwierdzenie kwalifikacji E30, E31 egzaminem zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Studia wyższe po maturze. Praca w zawodzie technik chłodnictwa i klimatyzacji.